Zapraszam do wysłuchania rozdziału Caryca z Sandomierskiego Zamku z książki Jana Adama Borzęckiego pod tytułem Okruchy ze stołu historii. Gawędy sandomierskie. Jedna ze scen w operze Modesta Musorgskiego Borys Godunow odbywa się w sandomierskim zamku, gdzie córka wojewody sandomierskiego Jerzego Mniszcha, Maryna, w dramatycznej scenie zgadza się poślubić rzekomego carewicza Dymitra i zostać carową Rusi. Dla zachowania prawdy historycznej powiedzmy, że w rzeczywistości taka scena nie miała miejsca, a jeśli nawet, to z całą pewnością nie odbyła się w komnatach sandomierskiego zamku. Jeśli już, to bardziej prawdopodobne jest, że ów dramatyczny epizod wydarzył się w Samborze lub w podbeskidzkim zamku w Dukli, będącym stolicą małopolskich włości ojca. Osadzając akcję w naszym mieście, autora libretta opery zmylił chyba fakt, iż ojcem Maryny był jeden ze znaczniejszych ówczesnych magnatów Jerzy Mniszech, który obok funkcji wojewody sandomierskiego był też kasztelanem radomskim, krajczym wielkim koronnym, żupnikiem ruskim, a nadto dzierżył liczne tytuły starostów: generalnego ruskiego, samborskiego, sanockiego, rohatyńskiego, dębowieckiego, szczerzeckiego, sokalskiego i drohobyskiego. Mimo tylu zaszczytnych tytułów, z całą pewnością dopiero godność wojewody sandomierskiego postawiła go w pierwszym rzędzie dostojników królestwa, bowiem tradycyjnie tytuł ten otrzymywali najbardziej zaufani poplecznicy monarchy. Zgodnie też z obyczajem tytuł ten dawał miejsce przy tronie. Wszak do czasów utworzenia przez króla Władysława Jagiełłę województwa ruskiego województwo sandomierskie było największą jednostką administracyjną królestwa, którego herb wyprzedzał jedynie znak ziemi krakowskiej. Nie jest więc przypadkiem, że na długiej, obejmującej ponad 80 nazwisk liście wojewodów znajdują się pierwsze persony związane z historią Rzeczpospolitej. Pierwszym znanym wojewodą był Wszebor herbu Nieczuja 1133-1138, a po nim tę zaszczytną funkcję sprawowali przedstawiciele największych rodów: Bogoriów, Odrowążów, Starżów, Kmitów, Tarnowskich, Oleśnickich, Firlejów, Tęczyńskich, Zborowskich, Ossolińskich, Koniecpolskich, Ostrogskich, Zamojskich, Tarłów, Morsztynów, Lubomirskich, Wielopolskich i Sołtyków.
O wadze urzędu najlepiej świadczy fakt, iż nawet po utracie terytorialnego prymatu ranga województwa nie tylko nie zmalała, lecz wręcz się umocniła. Wynikało to zarówno z jego centralnego, a więc stosunkowo bezpiecznego położenia, jak i potencjału gospodarczego i militarnego. Nie jest przypadkiem, że przedstawiciele wielkich rodów kresowych nabywali tu dobra i budowali zamki. Wracajmy jednak do wojewody Jerzego Mniszcha. Ród Mniszchów pochodził z Czech, ale szybko się zasymilował, wchodząc do magnackiej elity. W dojściu do wymienionych wyżej godności późniejszemu wojewodzie Jerzemu pomogły rodzinne paralele i umiejętność zdobywania wpływowych przyjaciół. Jego ojciec Mikołaj był bowiem nadwornym podkomorzym oraz krakowskim burgrabią, a więc jednym z najbliższych zaufanych panującego. A ponieważ był kalwinem, dobrze świadczy to o ówczesnej tolerancji religijnej i docenianiu talentów. O poziomie intelektualnym ojca świadczy fakt dbałości o wykształcenie syna, który studiował na Uniwersytecie Albrechta w Królewcu oraz Uniwersytecie w Lipsku. Po powrocie do kraju Jerzy przeszedł na katolicyzm, ożenił się z Jadwigą, posażną córką królewskiego sekretarza Mikołaja Tarło, a uzyskany w wyniku bogatego ożenku i spadkowi majątek, dobra ziemskie, m.in. Potok, Dębowiec, Sambor, Laszki, Murowane, Chyrów i Bąkowice, otworzyły przed nim drzwi do funkcji związanych ze służbą publiczną. Z racji własności Sambora i okolicznych majętności pierwszą był tytuł starosty samborskiego, a potem godności przybywało. O pozycji Jerzego na królewskim dworze świadczy fakt, iż oprócz wyżej wymienionych godności był również posłem na Sejm Konwokacyjny 1573 i sędzią kapturowym z ziemi sanockiej. Brał także udział w ważnych wydarzeniach politycznych. Był m.in. sygnatariuszem Pacta Conventa Zygmunta III Wazy i podpisał reces sankcjonujący jego wybór na króla Rzeczpospolitej. Był także sygnatariuszem ratyfikacji traktatu bytomsko-będzińskiego, w którym Habsburgowie zrzekli się praw do polskiego tronu. Z małżeństwa z Jadwigą przyszło na świat ośmioro dzieci, czterech synów i tyleż córek, w tym jako druga nasza bohaterka Maryna. Chociaż operowa historia Maryny z grubsza pokrywa się z tragicznym życiorysem bohaterki, w rzeczywistości Maryna nie miała z Sandomierzem nic wspólnego, a może nawet nigdy tu nie była.
Urodziła się około roku 1588 w zamku w Laszkach Murowanych, obecnie Ukraina, a dzieciństwo i młodość spędziła w dobrach rodowych ojca w Małopolsce i na Ukrainie, nabierając dworskich manier i sposobiąc się do godnego zamążpójścia. Biorąc pod uwagę urodę, zachowało się kilka konterfektów potwierdzających jej atrakcyjność i majątek, przyszłość rysowała się wręcz rajsko. I pewnie tak byłoby, gdyby nie miraż tronu. Palec losu dotknął ją w lutym lub marcu 1604 roku, kiedy to na ojcowski dwór w Samborze przybył książę Konstanty Wiśniowiecki w towarzystwie młodszego brata, nieżyjącego już wtedy cara Rosji Fiodora, przedstawiający się jako syn cara Iwana IV Groźnego, cudownie ocalonym przed siepaczami Borysa Godunowa, nasłanymi w celu pozbycia się konkurenta do tronu. W rzeczywistości Dymitr już nie żył, a w jego rolę prawdopodobnie podszył się zbiegły z monastyru czudowskiego w Moskwie prawosławny mnich Grisza Otriepiew, który jesienią 1602 roku uciekł do Polski. Pobierając nauki w szkole braci polskich w Choszczy na Wołyniu, niechcąco ujawnić miał swoje carskie pochodzenie. Pierwsza wzmianka o rzekomym carewiczu pochodzi z 1603 roku, kiedy to pojawił się w Brachiniu na dworze Adama Wiśniowieckiego, ówczesnego wpływowego magnata, właściciela wielkich dóbr na terenie dzisiejszej Ukrainy i Białorusi, posła województwa kijowskiego na Sejm z 1595 roku. Jako wyznawca prawosławia w 1599 roku uczestniczył też w tzw. Konferencji Wileńskiej zakończonej ugodą między Kościołem ewangelickim a prawosławnym, której celem była obrona przeciwko gwałtom zadanym zborom ewangelickim i cerkwiom przez coraz agresywniejsze działania Kościoła katolickiego. Bynajmniej nie było to wydarzenie marginesowe, bowiem ugoda zawarta została pod egidą wojewody kijowskiego Konstantego Wasyla Ostrogskiego i hetmana wielkiego litewskiego Krzysztofa Radziwiłła Pioruna. Konferencja ta wybrała dwóch prowizorów, z których stronę prawosławną reprezentował właśnie Adam Wiśniowiecki. Stało się więc, że kiedy na dworze Adama Wiśniowieckiego zjawił się rzekomo cudem ocalony carewicz, niemal natychmiast zyskał przychylność magnata oraz jego nie mniej I wpływowego stryjecznego brata Konstantego Wiśniowieckiego, ojca sławnego Jeremiego. Istnieją dwie wersje tłumaczące powody, dla których, mimo wątpliwych dowodów, Adam Wiśniowiecki uwierzył w prawdomówność Dymitra. Wedle jednej z nich ujawnił mu to przełożony, igumen monastyru Wiśniowieckich, który dowiedział się o tym podczas spowiedzi rzekomo chorego carewicza i targając obowiązek tajemnicy spowiedzi, przekazał informację księciu Adamowi. Wedle wersji drugiej rozpoznanie carewicza miało mieć miejsce w łaźni, w której obcesowo potraktowany przez księcia sługa wyjawił, kim jest, a na dowód prawdomówności pokazał drogocenny krzyż rzekomo otrzymany od ojca chrzestnego, którym był kniaź Mścisławski. Efekt był piorunujący, a reakcję tak opisuje historyk Wacław Sobieski. Zaraz też książę otoczył swego sługę majestatem godnym carewicza. Kazał przynieść do łaźni strojne ubranie. Oddał mu do usług pięknie obitą dywanami świetlicę. Ofiarował wspaniałą kolasę, 6 wierzchowców z bogatym rzędem, siodłami, pałaszami, pistoletami i zaraz zaprosił na ucztę przyrządzoną na cześć gościa cara przez samą księżnę. Odtąd czerniec zaczął jeździć w kolasach i w cugach i ludno. Wydaje się, że aż tak naiwny książę Adam nie był i fetując gościa miał na względzie własny interes. Chociaż biorąc pod uwagę nieodległą przyszłość, wykluczyć się nie da, że w bajki te naprawdę uwierzył. Kończąc biograficzny slalom, przywołajmy jeszcze historyczną plotkę, wedle której Dymitr był nieślubnym synem Stefana Batorego, poczętym w związku z córką Borowego z okolic Grodna, w których to puszczach król lubił polować. W historii tej istotne jest, że nie wszyscy dali się nabrać, bowiem Wiśniowiecki bynajmniej nie był pierwszym, który poznał przypadki rzekomo skrzywdzonego następcy ruskiego tronu. Wcześniej Dymitr usiłował pozyskać pomoc wojewody kijowskiego Konstantego Ostrogskiego, ale ten nie dał mu wiary. Z przeprowadzonego rozpoznania dowiedział się bowiem, że fałszywy carewicz jest nie tylko uciekinierem z prawosławnego klasztoru, ale także wichrzycielem namawiającym kozaków do wyprawy na Moskwę.
Nie chcąc doprowadzić do animozji z sąsiadem, polecił schwytać oszusta i odstawić do klasztoru. Dowiedziawszy się o tym, Dymitr schował się pod skrzydła będących w jawnym sporze z wojewodą kijowskim Wiśniowieckich i tam poprosił o pomoc. Wybór Wiśniowieckich na patronów politycznej awantury okazał się strzałem w dziesiątkę, bowiem ustosunkowani magnaci rychło znaleźli sojuszników i machina poszła w ruch. Tym bardziej, że pretekst osadzenia na moskiewskim tronie prawowitego dziedzica korony wiązał się z konkretnymi korzyściami, których zapowiedziami samozwaniec chętnie szafował. Przede wszystkim dawał powód do pognębienia cara Borysa Godunowa, największego rywala Rzeczpospolitej w kolonizacji dzikich pól. A propos Borysa Godunowa. Skoro pojawił się nowy bohater, wypada coś o nim wiedzieć. Tym bardziej, że w opowieści tej będzie miał swój udział. Zanim został władcą Rusi, był Borys szeregowym łucznikiem w carskiej armii, a potem członkiem opriczniny, czyli okrutnej, znanej z bestialstwa, tajnej carskiej policji walczącej z oponentami. Ożenek z córką szefa tego okrutnego organu, a potem wydanie siostry za carskiego syna Fiodora zapewniły mu szybki skok w hierarchii władzy. Po śmierci Iwana IV Groźnego zmarginalizował jego następcę Fiodora i stał się faktycznym władcą Rusi. Po śmierci cara kazał zamordować jego brata, a zarazem następcę tronu Dymitra i sam ogłosił się carem. Rządził około 6 lat, walcząc z opozycją bojarów, aż w 1605 roku zmarł na zawał. Carem został jego syn, ale rządził krótko, bo wraz z matką został zamordowany przez zbuntowanych bojarów. A potem do Moskwy wkroczyli Polacy, usadzając na tronie Dymitra Samozwańca. A teraz wracajmy na polskie podwórko. Dowiedziawszy się o istnieniu Dymitra, car Godunow pisemnie zwrócił się do wojewody kijowskiego, księcia Konstantego Ostrowskiego, o wydanie zbiegłego mnicha, na co książę odpowiedział, że nie jest w stanie tego uczynić, gdyż zbieg schronił się na dworze Wiśniowieckich. O tym, jak bardzo carowi zależało na schwytaniu oszusta, świadczy oferta, że za wydanie zbiega car gotów jest wydać księciu Adamowi kilka spornych pogranicznych zamków. Nie uzyskawszy odpowiedzi, car podwyższył stawkę, a wobec braku reakcji, nie zważając na dopiero co zawarty układ z Rzeczpospolitą, rozkazał zburzyć dwa przygraniczne zamki. W tej sytuacji Wiśniowieckim nie pozostało nic poza przeforsowaniem uznania Dymitra za cara i za pomocą środków militarnych osadzenie go na moskiewskim tronie.
Nie chcąc narażać go na niebezpieczeństwo, Godunow ponoć wynajął morderców. Odesłał go na dwór Mniszcha w Samborze. Tak doszło do spotkania Maryny z Dymitrem. Weselisko. Wojewoda sandomierski Jerzy Mniszech był jednym z największych orędowników skrzywdzonego Dymitra. I to tak dalece, że zdecydował się na oddanie mu za żonę córki Maryny. Bynajmniej nie za darmo, bowiem w zamian Dymitr obiecał Marynie Psków i Nowogród, a jej ojcu Siewierszczyznę i Smoleńsk. Przypuszczalnie żadnych targów nie było, bo kandydat na zięcia akceptował wszystko, czego od niego zażądano. W końcu miał do wygrania tron, a cenę mieli zapłacić inni. Tym bardziej, że sojuszników przybywało, bo magnatów dopingowała wizja terytorialnej ekspansji na wschód. Ważną rolę odegrali jezuici, którzy optując za udzieleniem pomocy fałszywemu carewiczowi, widzieli w tym interes Rzymu i marzyło im się pozyskanie Rusi dla chrześcijaństwa obrządku zachodniego. Po dobiciu targu 14 maja 1604 roku spisano kontrakt, w którym Mniszech zobowiązał się do wydania córki za Dymitra, ale dopiero wtedy, kiedy uda mu się zdobyć rosyjski tron. Fakt ten dokonał się 30 czerwca 1605 roku, kiedy to na Kremlu Dymitr Samozwaniec koronował się na cara Rusi. Teraz nic już nie stało na przeszkodzie, aby Maryna wyszła za rosyjskiego cara. Stało się to 27 listopada 1605 roku w Krakowie, ale był to ślub in procura, bowiem nieobecnego cara Dymitra zastąpił rosyjski poseł Afanazij Własiew. O powadze uroczystości najlepiej świadczyła obecność króla Zygmunta III Wazy, księżnej Anny, królewicza Władysława oraz nuncjusza papieskiego Klaudiusza Rangoni. Ślubu w językach polskim i ruskim udzielał biskup krakowski kardynał Bernard Maciejowski. Maryna Mniszchówna ubrana była, co po kronikarsku wręcz zapisano, w białą suknię altembasową, suto haftowaną perłami i drogimi kamieniami, a na głowie miała koronę wysadzaną kamieńmi bardzo kosztownemi, od której po warkoczach długo puszczone z pereł i kamieni splatane wisiały pasma. Kronikarz skrupulatnie zapisał także dary, jakie w imieniu męża cara wręczył Marynie rosyjski poseł, a które wynosiło aż 40 lokajów.
Były to między innymi złoty pierścień ślubny z ostrym, wielkim diamentem, krzyż diamentowy z trzema wielkimi perłami, rubinowym wężem i wizerunkiem Mojżesza, rubinowe pióro, niemałe, oprawne złoto z trzema wielkimi perłami, diamentowa brosza zdobiona rubinami i perłami wielkości małej gruszki, zdobiony drogimi kamieniami wół na nogach leżący, rodzaj podręcznego biureczka, piękny złoty paw z ogonem roztoczonym i wzniesionym, pióra się tak trzęsą jak z używego, niemały złocisty, bardzo misterny zegar, wydający obyczajem moskiewskim dźwięki bębnów, trąb i fletów. Wypada także wspomnieć o 640 sztukach 16 soroków, prawie czarnych soboli, o perłach wielkich i małych cudnych bardzo, których było jako wiaderko dobre, wreszcie o wielkich zwojach drogich tkanin, aksamitu, altembasu, złotogłowiu, srebrnogłowiu i atłasu, gładkich bądź wzorzystych. To baśniowe wręcz wesele wzbudziło tak wielkie zainteresowanie współczesnych, że upamiętniono je wieloma relacjami oraz wierszowanymi panegirykami. Tron we krwi. Mimo formalnych zaślubin do spotkania małżonków doszło dopiero 12 maja 1606, kiedy to Maryna uroczyście wjechała do Moskwy, aby 18 maja jako pierwsza w dziejach Rosji kobieta koronować się na carową. Ceremonia odbyła się w Soborze Uspieńskim na Kremlu, a przewodniczył jej patriarcha moskiewski Ignacy. Koronacja połączona była ze ślubem w obrządku bizantyjskim, a potem były długie uroczystości weselne, które faktycznie wypełniły im krótkie, bo zaledwie kilkunastodniowe panowanie. Stało się bowiem, że nad ranem 27 maja 1606 roku z inspiracji bojara Wasyla Szujskiego doszło w Moskwie do zamachu stanu, podczas którego zbuntowany tłum mieszczan wdarł się na Kreml i zabił Dymitra Samozwańca. Podobno car próbował ratować się skacząc przez okno, ale złamał nogę, a w końcu dosięgła go kula jednego ze spiskowców. Sprawiono mu oryginalny pogrzeb, bowiem jego prochy nabito w armatę i wystrzelono w zachodnią stronę. Carowej udało się wykupić kosztownościami, a potem pod spódnicą swojej ochmistrzyni uciec z pałacu do obozu wojsk polskich.
Ale wolność nie trwała długo, bowiem zbuntowani uderzyli na nieliczne wojsko i dokonali rzezi, w której zginąć miało 500 Polaków. Marynę schwytano i uwięziono. Nowym carem obwołany został Wasyl Szujski, który Marynę i jej ojca potraktował jako zakładników i zesłał do Jarosławia, gdzie przebywali do maja 1608 roku, kiedy to na mocy rozejmu między carem Wasylem IV Szujskim i królem Zygmuntem III Wazą odzyskali wolność i otrzymali prawo wyjazdu z Rosji. Wręcz wierzyć się nie chce, ale opisany dramat to zaledwie połowa biografii krótkotrwałej carowej, której ambicją było pozostać nią na dłużej. Zabójcza ambicja. Dalszy ciąg tej historycznej opowieści zakrawa wręcz na farsę. Zdarzyło się bowiem, że pewnego dnia pojawił się cudownie ocalony Dymitr. Ten sam, którego zabito, a prochy wystrzelono z armaty. Oczywiście była to kolejna mistyfikacja, a jej bohater otrzymał przydomek Dymitra Samozwańca II. I Maryna chyba nie była na tyle naiwna, aby uwierzyć w to zmartwychwstanie, ale żądza władzy i korzyści sprawiła, że podczas spotkania 20 września 1608 roku publicznie rozpoznała cudownie ocalałego męża, którego następnie potajemnie poślubiła. Wszystko staje się jasne, jeśli zważy się, że w zamian za to Dymitr II zobowiązał się wypłacić ojcu 300 tysięcy rubli i podarować mu 14 pogranicznych zamków. No i oczywiście w grę wchodził tron dla Maryny. Ale znowu wszystko poszło nie tak, ponieważ zagrożony detronizacją car Wasyl Szujski zawiązał sojusz z królem Szwecji, doszło do wojny polsko-rosyjskiej, w rezultacie której hetman Stanisław Żółkiewski zajął Moskwę, biorąc do niewoli cara Wasyla. Tymczasem Dymitr II z Maryną zajęli się organizacją wojska. O zdolnościach Maryny najlepiej świadczy fakt, iż kiedy nie mogąc poradzić sobie z zapewnieniem dyscypliny w szeregach wojsk zaciężnych, jej tchórzliwy małżonek czmychnął, ona sama przez kilka tygodni dowodziła oddziałami. Po powrocie Dymitra Samozwańca II oboje udali się do zajętej przez hetmana Żółkiewskiego Moskwy, by pertraktować w sprawie obsadzenia tronu. Wkrótce potem Dymitr II został zamordowany przez atamana kozackiego Iwana Zarudzkiego, który został kolejnym mężem pięknej Polki.
Czując się pełnoprawną władczynią Rosji, Maryna nie zaprzestała walki o władzę. O jej determinacji niech świadczy fakt, iż nie chciała iść na ustępstwa nawet wobec króla Zygmunta III Wazy, wychodząc z założenia, że będąc carową Rosji, może z nim rozmawiać jak równa z równym. Zresztą wkrótce potem wojska polskie zostały okrążone na Kremlu i rozbite, a Maryna z nowo narodzonym synem Iwanem i atamanem Zarudzkim, który zobowiązał się osadzić jej syna na tronie Rosji, stworzyli kozackie państwo na obszarze południowego dorzecza Wołgi i z jego stolicy Astrachania prowadzili wojnę z odradzającym się carstwem. W 1613 roku przy okazji elekcji nowego cara Michała I Romanowa Sobór Ziemski przyjął uchwałę pozbawiającą Marynę i jej syna wszelkich praw do tronu Rosji. Nie zakończyło to wojny, której finałem był bunt w kozackich szeregach. Maryna z synem i mężem uciekli, ale zostali pojmani i przekazali nowemu carowi Mikołajowi I. Ten rozkazał zabić atamana Zarudzkiego oraz syna Maryny, małego Iwana Dymitrowicza. Atamana nabito na pal, a trzyletniego chłopca powieszono. Przeżyła jedynie Maryna, którą przewieziono do Kołymy i uwięziono w jednej z baszt tamtejszej twierdzy, która do dziś nazywana jest Basztą Maryny. Tam zmarła wiosną 1615 roku. Dokumenty wskazują na śmierć naturalną, ale z innych wynika, że została zamordowana na rozkaz cara. Miała wtedy 27 lat. Heroina czy ofiara? Tak naprawdę o Marynie wiemy niewiele. W historii przedstawia się ją jako kobietę piękną, ale także patologicznie ambitną, wyrachowaną, bezwzględną i po trupach dążącą do władzy. Coś w rodzaju polskiej Lady Macbeth. Wielu historyków nie zgadza się jednak z takim portretem psychologicznym, przedstawiając Marynę raczej jako marionetkę w rękach ojca i pożałowania godną ofiarę jego namiętności. Chyba nie bez przyczyny, bowiem znając realia epoki wiadomo, że kobieta była raczej narzędziem męskich ambicji. Chociaż były wyjątki. Jedna z bardziej prawdopodobnych wersji przedstawia ją jako narzędzie w rękach Kościoła, który usiłował wykorzystać ją do pozyskania prawosławnej Rosji Rzymowi.
Negatywnym bohaterem jest nuncjusz papieski, jezuita Rangoni, który usilnie nakłaniał ją, aby dla dobra prawdziwej wiary ujarzmiła rzekomego Dymitra swymi wdziękami i nie wahała się poświęcić nawet swej czci dziewiczej, skoro to może dopomóc do realizacji wielkich dążeń Kościoła. Nie znamy także wiernego wyglądu Maryny, bo chociaż zachowały się obrazy z jej konterfektem, zwykle są to kopie oryginałów, których wierność stoi pod dużym znakiem zapytania. W każdym razie współczesnym musiała się podobać, skoro nazywano ją ozdobą najśliczniejszą słowiańskiej krainy, a także polskim klejnotem oprawnym w dziką Ruś. Wiadomo, że była szczupła i raczej niskiego wzrostu. Miała ciemne włosy, wysokie czoło, duże ciemne oczy, wyraźnie zarysowane brwi oraz małe i wąskie usta. Musiała mieć także wiele wdzięku i seksualności, skoro zdołała podbić tylu mężczyzn. Do najbardziej znanych wizerunków Maryny należy wawelski obraz, na którym uwieczniona została w stroju ślubnym. Tragiczne dzieje Maryny stały się także inspiracją literatury. Zygmunt Krasiński ukazał ją w powieści Agaj Chan, a największy rosyjski poeta Aleksander Puszkin w utworze Borys Godunow, na podstawie którego powstała wspomniana już opera Modesta Musorgskiego. I chociaż przedstawiona w niej scena z sandomierskiego zamku jest wymysłem artysty, to przecież dzięki temu nadwiślański gród istnieje na największych scenach operowych świata.